Kitsune to wyjątkowy gatunek yokai, z japońskich podań duchowe lisy, które zyskują swoje magiczne zdolności wraz z upływem czasu i wzrostem mocy. Wyposażone w od 1 do 9 ogonów, które wyrastają co 100 lat życia, najsilniejsze, dziewięcioogonowe, mają za sobą ponad 900 lat praktyki magicznej. Tradycyjnie wyróżnia się dwie grupy, Zenko, czyli dobre duchy pełniące rolę posłańców bóstwa Inari, oraz Jako, lisie demony, których celem jest przede wszystkim sprawianie szkód żywym istotom. Do repertuaru mocy Kitsune należą telekineza, umiejętność przeobrażania się w inne istoty, opętanie człowieka oraz kreowanie przekonujących iluzji. To, czy wykorzystają je ku dobrymi czy złu, rozróżnia Zenko i Youko. W japońskiej tradycji Kitsune symbolizują długowieczność, mądrość oraz spryt, a ich podwójna natura, Zenko i Youko, obrazuje równowagę między dobrem a złem. Te lisie duchy od wieków stanowią nieodłączny element wierzeń, sztuki i architektury, wznoszono dla nich świątynie oraz ustawiano posągi przy sanktuariach Inari i innych bogów.